O kurwa!
Weź od razu ten, to ja polecę na skrzynkę.
Ty, ni chuja, zawracam, ty. Tam z 70 osób, kurwa, wylądowało, stary.
Aha, dobra. Ja lecę tu, na ten. Tutaj zawsze jest dużo rzeczy.
Ładuję. Zaraz zmienimy nasz punkt zbiorny, sporny.
Tu koło mnie jest lupka, to ją wezmę od razu.
To bierz. Ale w ogóle to w złą stronę idziemy, kurwa.
No, skrzynka koło ciebie.
Kurwa, drzwi się zatrzasnęły, jebane.
Next objective located.
Tam już przeszukane, tam nic nie ma.
Po skrzynkę biegnę.
Tam ich jest w chuj. A. Tam ich jest w chuj, stary.
Spokojnie, tam. Tam na lewo, nie? Na TV station.
Tam nie idziemy, tam nie. Na pewno nie.
Dobra.
Myślisz, że już sobie poszli stamtąd. Tam było, kurwa, z trzy drużyny tam lądowały.
Nie, to jak trzy drużyny, to jedna na pewno została. Powoli, na cichaczu, nie? Chociaż skrzynka jest blisko.
Contract complete. All supply boxes located.
Dobra, ja bym się stąd zmywał. Chyba że bierzemy jednego tego, żeby wiedzieć, gdzie ktoś jest.
Anybody need this? Wait, disregard.
Tutaj jest, o. Na zewnątrz.
No nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby tak iść. Ty, musimy zaraz spierdalać, Michał.
Strzela tu ktoś.
Got gas moving in.
Nad nami jest. Chyba.
Nie wiem, tutaj chyba był gdzieś. Tam widziałem za budynkiem.
There, I got movement.
Biorę tarczę znalazłem.
Objective is to eliminate the bounty target.
Jest na dachu, jest na dachu. Schowaj się, schowaj się. Tutaj jest.
Contact!
Leży jeden.
Dobity.
Jeszcze jeden jest niżej gdzieś był. Jest na dachu, jest na dachu.
Jeszcze jeden jest tam nad nami, z tyłu.
Elegancko, kurwa. Leżą obydwoje, nie żyją.
To jeszcze jeden był.
Nie, dwóch było.
Ja to wejdę tam na górę, może po nich coś zbiorę, nie?
No też pójdę sobie coś wziąć.
Może mieli jakieś pieniądze.
Strzela tu ktoś. Tu gdzieś chyba. Nie trafił mnie ani razu.
There, I got movement.
Biegam do budynku, biegam do budynku. Zamykam drzwi. Jest tu na dole. Dwóch. Na dole w tym budynku.
Uch!
No, dwóch. Jeden obity mocno.
Mam się schować?
No zakamp się na nich gdzieś w rogu. Ich zaskocz. Na pewno tam wejdą. A że mogą jeszcze drabiną wejść, nie? Przez te drzwi takie podwójne.
Czekam tu na ciebie, może się zamyślisz.
No ja wyląduję na dachu, postaram się.
Mina tam jest przy drabinie zostawiona, że będą chcieli wejść, to od razu na minę się wpierdolą.
No to jak wejdą, to dawaj info. Idę po ich rzeczy na dach.
To? To ja ich kurwa, tam auto gdzieś spierdala jedzie. Bo oni tu zaczną biec, to ich wykosimy, kurwa. Będą biegli w stronę stadionu, kurwa. O, słyszę, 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 ty.
Musimy ich wykampić. Claymora postawili przy tych.
O, Claymory stawiają.
Tutaj jest, tu jest gościu.
There, I got movement.
Jak będą wybiegać tutaj, zaraz się strefa zacznie, to go kurwa zajebiemy.
Jednego położyłem.
Drugiego zabiłem. Niemca jeszcze w dodatku. Mam kartę do bunkru.
<laughs>
Chyba takie dobre broni mieli i chuje zrobili?
Dobra. Ty, a jak tam kurwa ten doskoczyć do tego drugiego dachu, tutaj gdzie jest ten do podniesienia?
Got an assault rifle.
Chyba z TV Station. Tylko. Ale to już nie mamy czasu, żeby tam się wpierdalać.
To wracać się tam?
Jeszcze 50 sekund zostało. I strefa się zamknie. No. Musimy lecieć.
Ja coś sobie po nich jeszcze podniosę.
No, jeszcze zdążysz. A tu ktoś chyba z prawej strzelał.
Dobra, gdzie jestem? Już idę, już idę.
Musimy przebiec przez rzekę jak najszybciej.
Ktoś z gułagu wypierdala tutaj gdzieś. Ty, a to ja kurwa steruję?
Tak, ty sterujesz, no.
Dowodzę?
Uważaj na strefę, uważaj na strefę. Szybko zapierdala. Tu mają skrzynkę przeciwnicy.
Tutaj są za mną, biegną, uważaj, odwróć się.
Widzę ich, widzę ich. Zabiłem obydwóch. Znowu Niemca. Kurwa, ale dzisiaj mam dzień.
Co tam jest? Zrzut?
No ale to od nich, nie? Ja chciałem po nich rzeczy wziąć. <clears throat>
Dobrze, że ich przylukałem, ale tutaj jest jeszcze jeden zrzut, ty.
No to jest nasz. Weź se tam ghosta.
Mogę, kurwa, wziąć.
Tutaj jest, tu jest. To jest nasz.
Got eyes on a care package.
Ten jest od wroga.
A, ty, ale kurwa, oszustwo, co?
Mm. Zostawiam smoka, weź z tego sensora, nie? Jak masz.
No. Ja się zastanowię, gdzie będziemy biegli, kurwa. Na tą lupkę. Nie, czy lepiej gdzieś tutaj bliżej, kurwa.
Gdzie chcesz. Na lubkę tam są budynki, zabudowania najbliższe, nie?
Dobrze, tam jest... Kurwa, zdążymy?
Lekko.
6 sekund teraz też zapierdala, ty teraz będzie zapierdala.
My jesteśmy w strefie już.
A jesteśmy już, tak?
Mhm.
Było objechane wszystko, kurwa. O nie, tarczę ktoś zostawił.
Ile masz kamizelek?
Jedną.
Chujowo. Ja mam dwie. Moglibyśmy sklep zahaczyć po drodze. Tam w sklepie wykupili kogoś. Gdzie flara jest?
Objectives updated. Move to the next location.
Sprawdź tutaj sensorem.
Ta pułapka została. Nikogo nie ma.
Okej, to się... A tu była drabina zawsze.
Enemy UAV overhead. Contract updated. New objective identified.
O, patrz, co znalazłem. Jest też takiego?
Nie chcę, nie chcę.
Long range SMG?
Ja mam zajebiste ten bronie. Dawaj na tą skrzynkę ostatnią już. Tutaj zaskanuj też, bo tu często są.
Nikogo nie było widać pewnie, mają ghosty.
Contract complete. All supply boxes located.
Armor nie chcesz?
Mam już, mam. Mamy sklep, możemy sobie kupić, kurwa, self-revive albo jakieś inne czary.
No, mam pieniądze.
A póki tu jeszcze nie ma ciasno.
Tu jest sklep po lewej.
Aha.
Ale trochę na takiej otwartej przestrzeni, nie?
Ja kupię kamizelki i zostaną po mnie dwie. Jak coś, to bierz od razu. UAV też kup jedno. I puść od razu.
A nie starczyło mi na self-revive'a, ty.
Kurwa, $300 nam brakuje. Tu jest czysto, to możemy spokojnie przeszukać. Chyba że ghosty jakieś siedzą.
Supply box marked. Secure the package. Got gas inbound. Safe zone relocated.
Ostrożnie, trzeba się rozejrzeć. Auto. Auto tam jedzie.
Enemy vehicle!
Wezmę tą skrzynkę, może starczy nam na self revive'a. Od razu tu jest sklep.
Objectives updated. Move to the next location.
Zostawiam hajs przy sklepie.
Be advised, there's an enemy team hunting you. Objectives updated.
Kurwa, jeszcze teraz nas trakują.
Move to the next location.
W tym budynku możemy się skampić.
Moving up.
A jesteśmy za daleko jeszcze.
To jest amunicja, jak jeszcze nie masz?
Straszny kawałek, Michał.
Anybody need this?
Tu byśmy gdzieś jeszcze poszli.
Found some wheels here. Cancel that. Over here, got us a ride.
Tam, na ulicę?
Ulica? Kurwa, koleś tu jest.
Zajebałem obydwóch.
Get him, get him, get him.
To weź podnieś. Samochód jeszcze tu jedzie. Samochód jeszcze jedzie.
Enemy UAV overhead.
Ja tylko gość.
Uciekłem do środka, biegnę na górę. Biegnę na górę od razu.
Jeszcze jeden tam gościu był.
Na dachu jest, po drugiej stronie.
Zostawię minę przy drzwiach.
I've been spotted!
Do środka, chodź tu do środka.
Dobra, wyleczę się sam.
O, dobra.
O, dzięki.
Nie, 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 ja cię podniosę. Kurwa.
Jest tu, jest tu! Dach z drugiej strony.
Chowaj się, chowaj się, chowaj się. Chowaj się i sobie kamizelki nałóż, ty.
No kurwa, nie mogłem, nie miałem jak. Puszczam UAV zaraz.
Okay, Actual, send recon.
Nie wiem, gdzie on jest, kurwa, ty.
Na dachu po drugiej stronie tutaj.
There, I got movement.
Mam go, zajebałem gnoja, kurwa. Uff, to było dobre. 10 kili mam, człowieku, zapisuję to.
A ja ile mam? Nikogo nie zabiłem, kurwa.
Jednego.
Jakieś oszustwo, kurwa. Ty tam już pobiegłeś, ty.
No, zbieram po nich, kurwa. Tu nikogo nie ma już.
2,5 minuty, kurwa. A nie, już koniec, tak?
Odena miał fajnego.
Got an assault rifle.
Spoko, ja już mam przecież swojego grała i ten.
Potrzebujesz jeszcze coś ze sklepu? Ja co musiałbym self-revive'a kupić.
A na drugie mam...
Rzuć mi.
A, czekaj, a na drugie co mam?
Rzuć mi kasiury.
A ja mam tego self-revive'a, tak?
No, ja zużyłem tam u góry.
Strefa zapierdala, ty. A nie, przestraszyłem.
Anybody need this?
Masz amunicję.
No.
Jak jeszcze nie wziąłeś.
MP5 to nie chcę. Pierdalamy stąd, czy co?
Gas is moving in. New safe zone located.
No do strefy by się zdało iść.
A, bo to ja... No to chodź, idziemy.
I'm moving.
Idziemy po ten, kurwa, po tą lupkę jeszcze tu.
Może zdążymy spokojnie, no. Dawaj panią. Mam UAV, jak coś to mów, to puszczę, nie?
Może jak...
To ty otworzyłeś skrzynkę?
Mhm.
Enemy UAV overhead.
Tu masz taki fajny karabin, jakbyś chciał.
Got an assault rifle.
All supply boxes located.
Nie, ja to mam już, kurwa, na maksa.
Kamizelki. Kamizelki masz pełne?
5 w zapasie. Strefa zapierdala, tak?
Gas is moving.
Teraz dopiero, no.
A nie, to kurwa się przestraszyłem.
Got a vendor if you need gear.
Weź sobie dokup, się przyda.
Tu kupujemy.
Jak maski gazowej nie masz, to sobie kup, nie wiem.
We're in the safe zone. Check ammo, guns up.
Mam maskę.
UAV kup, jak nie masz. Wszystko się przyda teraz.
No dobra.
Gdzie idziemy?
Wezmę, kupię, kurwa, armor plate. To spierdalamy stąd, czy jak? Nie jesteśmy w ogóle.
Nie wiem, ty dowodzisz, ale ja proponuję tutaj flagę.
Dobrze, dobrze jesteśmy. Nie, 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 do środka tutaj jest.
Nie? A jak potem będziemy mieli przypał? Tam jest tam gościu, jest gościu na straży. Na dole tam siedział. Może wejść na wieżę.
There! I got movement!
Jej wypuścili. Masz ghosta, nie?
Mam. A na ile ten kurwa sensor daje?
Jest tam, biegnie, tam biegnie.
There, I got
Na 50 metrów.
Zostaw, zostaw dwóch ich.
movement.
Nie strzelam.
Zostaw ich, zostaw, bo nie, ja nie mam nic na dalekie, ty.
No ja mam jedną broń.
Jak się zatrzymają, to mogę im jebnąć kurwa ten.
Nie, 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 już nie chcę, pobiegną.
Albo dawaj tego ostatniego. Nie, na chuj tak. A już ktoś do nich zaczął napierdalać, widzisz?
No dobrze, dobrze. 15 drużyn zostało. Z pleców nam raczej nikt nie przyjdzie.
My tam musimy iść, Michał.
Mark out, I'm going.
Teraz?
Tam musimy iść, ty.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
O, Guła, dobrze.
Uważaj, bo tam mogą być, nie? Ja bym tu przykampił na górze po prostu. Już końcówka gry.
Headed your way.
Pieniędzy nie potrzebujemy.
Kiedyś żeśmy się tu bronili, pamiętasz?
Pamiętam, no. Fajnie to było.
Kurwa. Mam sensor. Ty, a ja swojego grała zostawiłem gdzieś, a nie mam.
Kurwa. Coś czuję, że to jest ten mecz. Tam gościu jest, tam gościu jest.
Na 12. miejsce ostatnio było, jak poszedłeś.
Biegnie tam tyłem. Jeden był tylko.
You've got gas moving in.
Nie, jak tam tutaj ktoś kurwa wejdzie.
Tam gdzieś.
Moving up.
Tam gdzieś się strzelają.
Jebnę to minę pod drzwi w razie jakby ktoś miał.
Jak wybuchnie, to mówię. Ja mam czwórkę, to od razu im dorzucę.
Nie no, my właśnie powinniśmy już spierdalać do przodu, do środka mapy, kurwa.
Myślisz? Ale środek jest otwarty całkiem. Tam jest boneyard już, kurwa, tylko.
Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead.
Enemy UAV overhead. Tak nas nie widzicie, kurwa.
11 drużyn zostało. 19 graczy. Czy jest dużo pojedynczych.
O, kogoś.
Tutaj jest sklep w tym pomieszczeniu, więc jak ktoś chciał kogoś wykupić, to trzymamy to.
There, I got movement.
Enemy UAV overhead.
No to może lubkę by to. Zobacz, za 40 sekund nie zdążymy nic zrobić, kurwa.
Tam biegną dwóch. Tu jest jeden w środku.
There, I got move contact.
Przy sklepie. Będzie wykupywał chyba.
Ja nie widzę sklepu, nie mogę stamtąd osiągnąć.
No, ja też nie widzę stąd. Ale jest tam na dole gdzieś.
No dach.
Kurwysyn.
Ja tutaj a plecy nam nikt nie robi. Z naszej strony nikt nie idzie za pleców, kurwa. A my będziemy zaraz musieli spierdalać.
Dobrze, pójść może UAV. Bo on tu jest, kurwa, skurwysyn.
There, I got movement.
Friendly UAV overhead.
O kurwa, widzisz?
Gdzie jest?
Jednego zabiłem.
Gas is closing in.
Drugi jest gdzieś tam.
There, I got movement.
Tam może być cały czas na goście typ.
There, I got movement.
Dwóch tam siedzi. Kurwa, trzeba wychodzić. Jest tutaj. Za ciężarówką dwóch.
There, I got movement.
Enemy UAV overhead.
Popping smoke!
Okay, going there.
Leży w gasie. Spierdalamy, Michał.
Zabity jeden. Uważaj na plecy. Jeden jest tu. Zabity, dobra.
Leży, dobra.
Jeden może być jeszcze w środku.
There, I got movement.
5 drużyn, 9 graczy.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Puszczam UAV.
Tu byśmy się...
Okay, actual, send recon.
Wszyscy na ghostach, kurwa.
Jeszcze nie. Tu byśmy się mogli jeszcze wpierdolić na tą wieżę, ty.
Mark out, I'm going.
Na wieży przejebane, jak będą mieli bazuki. Z pleców raczej nikt. Tu możemy za tym murkiem po prostu siedzieć, bo tu nikogo nie ma.
Tam jest, tam jest.
Okay, going there.
Zajebałem go.
We're in the safe zone. Check ammo, guns up.
Uważaj, stąd nikt nie przyjdzie raczej, chyba że z tamtego budynku. Jest, biegnie, biegnie.
Tu. Jeden leży.
Jeden jeszcze, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Może mieć self-revive'a.
Four targets remaining. Good work.
Piękna akcja.
Jeszcze ten jeden może żyć. Miałeś team wiped? Kurwa, nie mam naboi, stary.
Nie, nie wiem.
Naboje mi się kończą, masz trochę?
Ja też mam tylko 28, 28.
O chuj.
Czekaj, mam tu jakieś kurwa 200.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Dzięki. Dobra, idziemy spokojnie za strefą, nie ten, bez pośpiechu.
A, ty masz amunicję, chcesz? Masz.
Losing ground.
Too far out. We gotta get going.
Uważaj, uważaj, powolutku, powoli, powoli, powoli ze strefą.
Jest tam, jest na wprost.
Ja za murkiem jestem, za murkiem jestem. Zaznaczaj. Widzę go, widzę go. Oberwał trochę.
Heading this way.
Rzucam mu C4.
Setting charge.
Nietrafiony. Kurwa, zajebał mnie, nie wierzę. Tam jest.
Kurwa mi tą maskę, kurwa, podnosi. Dobili mnie, kurwy jebane.
Drugie miejsce.
Secure the win next time.
Drugie miejsce.
That one, but we'll come back stronger next time.
No. Ale tamtych żeśmy czterech tam ładnie, kurwa, panie.
Dobry mecz był w ogóle, no. Muszę dopisać aż.
No.